A no bój się Boga. Jaśku, wreszcie jesteś.
W tym nie pójdziesz i koniec.
Nie lubię zazdrośników.
Bez organów to i wesele bez kiełbasy. A na kościelny nie bój się, zdążymy.
Żeby tylko naród, nie daj Bóg, czego nie pomyślał. Bo ten pośpiech to podejrzliwy. Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Ojej, o ty wymyśliła.
Tylko i mu siebie gniazdo przygotował.
Po to młodzi się pobierają, żeby jedno pierzyno się przykrywać.
Młodzi mogą moją górkę zająć.
Oj, Władek. Słyszała? Naszemu sąsiadowi ugiera ukradli. <laughs> A taki był ładny, amerykański, szkoda. Kargul, podejdź no do plota.
A na co?
Podejdź. Oj, żeby ja go dyplomu nie wiedział, nigdy bym nie uwierzył, że to mechanizator rolnictwa.
Dlaczego?
Dlaczego? Wykapany minister.
Szybko wysiadajcie.
Tata!
Tata!
A?
Na skróty lećmy, na skróty!
O!
Prawda. Tamtędy najbliżej.
Tu chodź.
Kaźmierz, nogawki pozawijaj, bo tam...
Wesela nie było, nic już we łbie cholebie.
Zakąska uciekła. I jak my jutro wystąpimy?
Póki coś lub bez organów, to i wesele bez kiełbasy. A na kościelny nie bój się, zdążymy.
Żeby tylko naród, nie daj Bóg, czego nie pomyślał.
Ty tak uważający jak milicjant. Łóżko to nie motocykle, nikt nie zginie. A Bóg daje, rodzina może nam się powiększy.
A gdzie się tak wypuścił, a?
Gorąco takie. Napić się chciałem.
O, o, o tym ja pomyślał.
Że to jest Kargulowa córka i masz nienawidzić całe to plemię.
To też ja tak patrzący nienawiść sobie potęguję.
To chyba będzie z pięćset litrów. pięćset litry na dwóch. Rok picia.
Może on pijak jest?
O!
Oj, Jadźka, ty prosto nie do wytrzymania. Tuż jakby on całkiem nie pił, to na wsi raz, dwa się zmarnował. Jako mechanizator żadnego poważania by nie miał. Choć troszkę musowo.
A my na ten ślub zgody nie dajemy.
Jak ją dostanę, to taką konfrontację zrobimy, że aż ziemia zadrży.
Jutro śluba, jak nie zdążysz.
Tym lepiej. Oskarżymy go o podwójną bigamię.
A Ania?
Unieważnimy związek.
Ale nocy już się nie da unieważnić.
No, niestety. Ale prawo jest prawo. Idźcie do domu i czekajcie. Już ja to biorę.
To ty nie weterynarz?
Młynarz.
Toż ja za ciebie aż dziesięć litrów bimbru dam. A?
Nigdy nie kupuj po pijanemu.
Aha. A to ja pił.
Co za różnica?
Człowiek zarabia tylko w dni powszednie, a traci cały tydzień. Tak mówi pismo.
Chyba od komornika.
I w głowę zachodzę. Jak to się stało, że myśmy się do tej pory nie spotkali?
No wiesz, ja byłem zakonspirowany totalnie.
No właśnie, no właśnie.
Żeby tak się stało, żebym nie musiał ciepłej pić.
Karabin! I ja mam. Uch ty konusie ty!
Nie za dużo tego?
Dla spokojności. Toż to szok.
Cóż tak nosy pozwieszali? Jak tu swoje żyją, to i nam tu żyć.
Swoi? Kargul to wróg najgorszy ze wszystkich.
Wróg? A wróg. Ale swój, mój, nasz. Na własnej krwi wyhodowany.
Gdzie indziej nie można było, a?